Cześć, mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od jedenastu lat. I teraz tak, brzoskwinie, brzoskwinie placuszkowe, bardzo dobre, bardzo słodkie, bardzo tanie. Półtora dolara za pół kilo. To nie wiem, jak to się nazywa, nektarynki twarde. Muszą postać dwa trzy dni, zanim są miękkie do jedzenia. I tutaj te nektarynki również bez włosów, jak brzoskwinie. Ciekawostka, jabłka z Rosji. Ja myślę, że to są chyba z Polski. No i oczywiście śliwki. Zaraz sezon śliwkowy. Jest ich od groma tych owoców. No i te ogromne brzoskwinie. Patrzcie, jakie to są potężne brzoskwinie. Są naprawdę ogromne i duże. Ich jest dużo. One są trochę droższe, bo one są trzy juany, pięćdziesiąt centów za sztukę. Owoce, smocze owoce. Wyglądają jak smok, jak łuski smoka, ale to nie są łuski smoka. W środku jest białe z takimi drobnymi ziarenkami, bardzo dobre na trawienie. I na przeczyszczenie zielone, zielone, jak to się nazywa, gruszki, albo azjatyckie gruszki. To jest, e, też sezon się zaczął bardzo tanie. Wszystkie właściwie owoce są około pięćdziesiąt do półtora dolara za funt. Nowostka na rynku, e, krótkie banany, tu takie grube banany o smaku waniliowym z Filipin. Zrobiła się ostatnio moda na te banany. O, tutaj brzoskwinia jak smok. Patrzcie, jaka duża brzoskwinia. Nie przesadzałem, prawda? Jak pięść. Pięść ludzka. Te brzoskwinie są piękne. No i oczywiście zaczyna się sezon na winogrona. Winogron będzie chyba ze cztery czy pięć różnych rodzajów kolorów. Także te winogrona to jest e, bardzo popularne, bardzo słodkie. Mają e, twarde łupki, łupek się nie je, ale się fantastycznie nadają do napoi, do soków. A tak się pakuje żółte gruszki, które są delikatesem i w dużym e, zapotrzebowaniu teraz. E, jako prezenty oczywiście. Ale nie należy zapominać o mango. Te akurat mango są z Hainanu, z południa. I, ale z Tajwanu też wkrótce będą. Także owoców, owoców jak czego dobrego. Pokażę Wam pierwsze wino. Pierwsze wino z tego roku. Śliwkowe wino. Bardzo fajne. I tego wina będzie wkrótce bardzo, bardzo dużo. Zielone, zielone winogrona pakowane jako prezenty tradycyjnie. No i nie zapominajmy oczywiście o jabłkach. Jabłka z Nowej Zelandii. Jabłek jest od groma. Jabłek jest bardzo dużo.
Ja też kupiłem parę mikro, mikromelonów. To są te melony, które są używane do napojów, do herbat, które widzicie w moich sprawozdaniach z restauracji. Bardzo słodziutkie, bardzo miodowe, rozpływają się. A i nie ha. I następna rzecz, zielony groszek. Nie wiem, jak to się nazywa, czy to jest petit, czy to jest... E, nie wiem, jak to się nazywa. W każdym razie obniża temperaturę ciała. Gotuje się go z miętą albo z bazylią, dodaje cukru, dodaje suszonych e, e, daktyli i obniża temperaturę ciała. Uważam, że to jest cudo. Następnym, który obniża temperaturę ciała, to są e, łodygi czosnku. One również są używane jako potrawy, teraz bardzo popularne. Łodygi czosnku mają bardzo słodki smak. No i oczywiście obniżają temperaturę ciała, jak i również w Stanach nazywają to rzepa japońska, tutaj nazywają to rzepa czy daikon, czy forma chyba jakiejś rzodkiewki białej. W każdym razie bardzo popularne. I tutaj to jest rarytas, to jest kłącze, nie kłącze, to jest, jak to się nazywa, pączek lilii, lilii wodnej przed rozwinięciem się, przed zabłyśnięciem kwiatem, czy jak to się nazywa. To się rozwija później w takie piękne, czerwone, białe, potężne liście o średnicy czasami pół metra, metra, ale ten pączek jest gotowany, jest stosowany jako preparat dla urody, oczyszcza cerę, obniża temperaturę ciała również i do tego jest fantastycznie słodko orzechowy i herbaciany w smaku. No cudowna sprawa. Nie wiem, czy to w Polsce jest. W Stanach też tego nie widziałem. W azjatyckich sklepach tutaj bardzo popularne. Po zjedzeniu potrawy z tego to się robi na tłuszczu z odrobiną octu i cukru. Wydajnie obniża temperaturę ciała. Właściwie tyle na tyle. Mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od jedenastu lat.